Na trasie naszego tramwaju będą co prawda trzy okrążenia dookoła. Tramwaj co prawda jeździ za darmo, ale zbieramy na remont zabytkowych tramwajów i autobusów. Jeżeli zechcą nam Państwo coś dorzucić, to będzie nam dzisiaj bardzo miło.
Kornel, dorzucić?
Kręcić nie dookoła. Sam?
Da się kręcić nie dookoła.
Się kręci dookoła? No, troszkę się kręci w głowie dookoła.
Powiedziałem, że da się nie kręcić nie dookoła.
Kornel, to wy...
Jakiś tramwaj się będzie kręcić dookoła.
największe monety wyciągnij sobie A może wszystkie?
E, nie, nie da się. Bo podwójnie to można się kręcić nawet dookoła.
Masz tyle monet do swoich, powrzucaj.
Rzucisz mi? Nawrzucasz mi?
Masz tu bardziej warte coś monety.
Możemy wszystkie monety, to my się nie obrazimy. I nie tylko monety nawet.
Jak to namówisz? Kornel, wszystkie monety?
Tak.
Dobrze.
No.
Zmarnuję.
Nie zmarnujesz. To nie są zmarnowane pieniądze. Było na fotelu, więc... O, dobra, dzięki.
Ładuj swoje.
Na brus to nigdy nie będą zmarnowane pieniądze. Wo, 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 no, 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 faktycznie dużo tego.
Cały magazyn w portfelu.
Chyba wrzuciłeś mi najwięcej ze wszystkich.
Dobrze, ja ci pomogę wrzucać.
Powinniśmy mieć większą dziurkę. Byłoby łatwiej. Ucieczka. Albo ten gadający by cały czas gadał. Dziękuję, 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 dziękuję. Chciałem ten gadający był.
A popsuwam się, czy się wygrywacie, czy...
No właśnie nie wiem, jak to wygląda sprawa z nimi. Nie wiem, czy one na brusie po prostu nie są.
Jadą na
No kiedyś było ich kilka, a potem chyba...
To ostatnia moneta, wiedziałem. Schowałem.
Dobra.
Zabytkowa.
Tutaj wrzucaj. Tam zabytki.
Zabytkowe z P R L. Przed nominacją może jeszcze.
Ela.
A, z Izraela. No to nie, to nie z P R L.
To się połowa wrzucę.
Bardzo.
Może jakieś dolary się jeszcze tam znajdą, może jakieś euro i rublówki, coś tam tego. Funty. Funty właśnie.
To najwięcej monet.
Dokładnie. Najwięcej dzisiaj mi nawrzucałeś, to na pewno.
Najwięcej monet to wygrywa.
Najwięcej, dokładnie.
Kto najwięcej wrzuci, ten wygrywa.
Dokładnie, wygrałeś dzisiaj.
I ostatnia.
Oh yeah.
Dziękuję bardzo.
Piątka, Kornel.
Wygrałem.
Uratujesz może jakieś tramwaje.
No, wygrałem po prostu.
Dziękuję bardzo.
Wiesz, że wygrałem?
Wygrałeś.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, okrążenia w tym tramwaju jest darmowe, ale zbieramy na remont zabytkowych tramwajów dokładnie.
No, zaproście mnie za nagrodę. Aaaa! A tu okno nie
Tak bywa.
Będziemy jeździć tak w kółko.
No tak, o to chodzi. Bo to jest ostatni raz, jak da się pojechać w kółko.
Dlaczego? Ach, i wodociągi. Dlaczego nie pojedziemy do zajezdni?
Pojedziemy czy nie w końcu?
Pojedziemy. Nie wiem, czy bliżej, ale chyba, chyba na pewno jeszcze pojedziemy.
A brus! Bo jest brusa, wiesz? Już?